Witajcie! Tu Wallas, polski gość od zabawek. Dziś mam dla Was jeszcze jedną recenzję figurki z serii Transformers Titans Return, a jest to Legends Wheelie. Jak większość postaci, które mają swoje zabawki w Transformers Generations, Wheelie pochodzi z generacji pierwszej i po raz pierwszy mogliśmy go zobaczyć w animowanym filmie Transformers z roku 1986 i po którym był regularnym bohaterem w trzecim sezonie serialu animowanego Transformers. I będę szczery, nie lubiłem go jako postaci i nie lubiłem jego brzydkiej jak noc pierwszej zabawki, ale tak jakoś udało się projektantom Hasbro i Takara zmodernizować tę postać w Titans Return, że ta figurka bardzo mi się podoba od strony wizualnej, także przy pierwszej możliwej okazji złapałem ją i myślę, że w większości to był dobry pomysł. Nie w 100%, ale mimo wszystko lubię tę zabawkę. Oczywiście, jak to bywa w prawdziwym świecie, Wheelie ma tak dobre jak i złe strony, ale wszystko wam powiem w swoim czasie. Najpierw zerknijmy na jego tryb pojazdu, który bardzo dobrze leży w ręce i który mi się ogólnie podoba. Jest to definitywnie modernizacja jego wyglądu z serialu animowanego z filmu. I jest to tak fajnie zrobiona modernizacja, że z jednej strony widzimy, że jest coś trochę zmienionego, ale z drugiej strony od razu możemy zidentyfikować ten pojazd jako Wheeliego. Jest po prostu zbyt charakterystyczny. I do tego całkiem nieźle jeździ po podłodze na swoich czterech kółkach zrobionych z takiego ciemnego, ale mimo wszystko trochę przezroczystego plastiku. Tak, przy odpowiednim świetle możemy zobaczyć, co jest po drugiej stronie. I tutaj na owiewce mamy logo Autobotów. Tam pod spodem widać moją rękę. Zobaczmy, jak to wygląda pod spodem. Całkiem nieźle. Tak, widzimy, że tu są uda, tu są ramiona, ale ogólnie nie jest tak źle. I co najważniejsze, nie mamy tu żadnych części robota, które wystawałyby poniżej podwozia, co by utrudniało ruch pojazdowi. Choć przyznam, że nawet jeśli mam tutaj pomalowane światła, tu mamy trochę fajnej farby, to jest pomalowane, to jest pomalowane i tu mamy porty 5 mm na broń, to trochę przeszkadza mi to, że tutaj brakuje nam jakiegoś panelu, który wypełniłby tył, bo tak to widzimy wyraźne stawy kulkowe ramion, widzimy głowę, która jest zresztą odwrócona na tle tego, co mówi instrukcja, bo gdyby głowa była w pozycji takiej, jak mówi instrukcja, to w środku tutaj z tyłu widzielibyśmy twarz Wheeliego, co mi się średnio podoba. I jasne, teoretycznie teraz też ją możemy zobaczyć, ale nie jest to aż tak oczywiste. No ale mówię, gdyby tutaj był jeszcze jakiś panel, który by się wsuwał w trybie bota na plecy, żeby to zasłonić, byłoby dla mnie idealnie.
A właściwie to, że mamy tyle widocznego miejsca w środku tego pojazdu, wynika z tego, że tak jak mówiłem przy recenzji Rewinda, figurki klasy Legends są zbudowane tak, żeby w jakiś sposób móc wchodzić w interakcję z Titan Masterami. Także Rewind mógł dwóch Titan Masterów wozić na swoim dachu trybu czołgu albo działa samobieżnego, jak niektórzy z Was myślą. Ale Wheelie Titan Masterów może przewozić w swoim środku. Także w tym celu otwieramy te dwie klapy z owiewką i z tyłem pojazdu. Bierzemy wybranego przez siebie Titan Mastera. W moim przypadku będzie to Grax od Skull Smashera. I wkładamy go jakoś tak. O właśnie, wpadł na miejsce. Teraz wszystko zamykamy. I teraz Wheelie ma kierowcę, który później stanie się głową dla jakiegoś innego Transformera. Bardzo mi się to podoba, wygląda to fajnie, w miarę naturalnie, nie wydaje się być jakąś straszną ingerencją w projekt zabawki, także nie wygląda to na coś wymuszonego, o po prostu Wheelie nie był zbudowany wokół tej funkcji, ona tu po prostu jest i nie przeszkadza głównej figurce. Bardzo fajny pomysł. Oczywiście Wheelie nie może się transformować z Titan Masterem w środku, ale mimo wszystko uważam, że wygląda to całkiem fajnie. Niestety tryb pojazdu ma jedną wadę, która mnie potwornie wkurza i która właściwie jest moim głównym zgrzytem dla całej tej figurki. Mianowicie, jak widzicie, mamy tu sporo linii podziału części, także bardzo wyraźnie widać, gdzie są ramiona, gdzie są nogi. Widzimy, że owiewka powinna wchodzić tutaj na tą srebrną farbkę głębiej, że to powinno być bliżej siebie. Niestety mocowania w tej figurce są jakoś tak dziwnie zrobione, że te ząbki nie chcą się tak bardzo zazębiać. Nawet jeśli na chwilę je wciśniemy do siebie, to i tak zaraz odskakują, przez co karoseria Wheeliego wygląda niezbyt atrakcyjnie, w zależności od kątu, z jakiego patrzymy. A i też oznacza to, że musimy być bardzo ostrożni, bo w sumie nie jest to specjalnie stabilny tryb samochodu, który bardzo łatwo, że tak powiem, popsuć. Zresztą sami spójrzcie. Wystarczy odpowiednio złapać figurkę, ścisnąć rękę i cały ten tryb zaczyna się już rozlatywać i to naprawdę nie wygląda apetycznie. Nie wiem, czemu tak jest, być może to jest wada mojej figurki, być może wszystkie tak mają, ale zdecydowanie psuje mi to odbiór mojego egzemplarza. I w tym trybie warto jeszcze pamiętać o takich dwóch 5 mm otworach, które znajdziemy za przednimi kołami. Są to gniazda na broń, także jeśli mamy coś o odpowiednim kształcie, możemy dozbroić ten samochód. No, może lekko przesadziłem z rozmiarem tych broni, ale mimo wszystko wygląda to fajnie.
I jak to bywa z zabawkami z tej serii, oprócz samej zabawki w pudełku znajdziemy też poziomą, przejrzystą instrukcję obsługi w dwie strony transformacji, którą mimo wszystko trudno złożyć z powrotem, jak również bardzo ładną kartę kolekcjonerską z grubego kartonu. I przyjrzyjcie się tej ilustracji Wheeliego, bo w trybie robota będzie warto pamiętać, jakie tu mamy kolory i elementy. Jak zwykle. Nazwa serii, logo Hasbro, imię naszej postaci, a z tyłu statystyki. Ponownie nie ma żadnego Titan Mastera, więc wszystko, co tu widzicie, to osiągi samego Wheeliego. I po tym wszystkim możemy już przejść do porównań dla trybu pojazdu, także zacznijmy od innych zabawek o podobnych rozmiarach, czyli w tym przypadku Titans Return Rewind z poprzedniej recenzji i Scout Hubcap z Transformers Hunt for the Decepticons. I w ramach trochę większych samochodzików tu mamy Deluxe Prowla z pierwszego Transformers Robots in Disguise z roku 2001, a tu mamy Deluxe Vehicona z Transformers Prime. I teraz możemy już transformować Wheeliego do trybu robota i przyznam, transformacja mi się podoba i jest prosta, ale satysfakcjonująca. Także możemy zacząć od odczepienia ramion i wychylenia ich trochę na boki. Możemy je od razu odwrócić w ten sposób, aby zakończyć ich transformację. Właśnie tak. Teraz rozczepiamy nogi i możemy od razu odwrócić cały ten blok. Właśnie tak. Teraz nogi odwracamy do tyłu i je prostujemy. I przód pojazdu uformuje nakolenniki. I teraz to mi się podoba. Cały ten fragment z kołem wędruje do tyłu, wypełniając nogę i odsłaniając stopę i kolejne szczegóły dedykowane trybowi robota. Także to samo robimy i tutaj. Prostujemy, obracamy i nogi są już gotowe. I teraz pozostaje nam już tylko transformować korpus. Możemy zacząć od wzięcia naszego palca tutaj na szczyt głowy Wheeliego i wypychamy cały ten element tak, aby głowa wylądowała tutaj. Możemy ją od razu odwrócić. I teraz pozostaje nam już tylko skurczenie korpusu, także dla własnej wygody znowu możemy otworzyć i owiewkę, i tył samochodu. I teraz tutaj na plecach mamy taki podwójny zawias, który pozwoli nam ściągnąć górę Wheeliego bliżej jego tyłka. Właśnie tak, kliknie.
I teraz możemy zamknąć ten panel i tutaj mamy otwory na ząbki w owiewce i dzięki temu wszystko jest spójne i trzyma się razem. I w ten sposób skończyliśmy transformację Wheeliego do trybu robota. Tak jak mówiłem, prosta, ale bardzo przyjemna transformacja, która owocuje podobającym mi się trybem robota. Tak, to jest zdecydowanie Wheelie pełną gębą. Może nie wszystkie kształty są takie same jak w generacji pierwszej, ale mimo wszystko ich ogólne rozłożenie, proporcje i ta głowa to jest zdecydowanie rymujący autobot, którego albo się kochało, albo nienawidziło. I co mnie bardzo cieszy, tak samo jak u Rewinda, z tyłu praktycznie nie mamy żadnych śmieci. Wszystko ładnie się wkomponowuje w główną bryłę robota i nawet te koła dobrze wypełniają nogi. Są lekko pod skosem, ale mimo wszystko, gdy patrzymy na to od tyłu, nie wydaje się to być tutaj nie na miejscu. Także ogólnie jest to bardzo przyjemny do oglądania Transformer. I głowa jest zdecydowanie Wheelie. Dla mnie mogłaby się trochę bardziej uśmiechać, ale mimo wszystko tak to on i ma nawet fajnie pomalowaną na srebrno buźkę z niebieskimi oczkami. Bez żadnego podświetlania, ale w tej klasie rozmiarowej nawet na to specjalnie nie liczę. I właściwie nie licząc nóg i przedramion i może trochę majtek, wszystko to już widzieliśmy w trybie pojazdu. Choć w tej konfiguracji nadal robi to wrażenie całkiem świeżego, także tak, zdecydowanie uważam, że jeśli chodzi o sam koncept, to projektanci Hasbro i Takary zrobili tutaj dobrą robotę. Jeśli chodzi o pozowalność, jak na tę klasę rozmiarową, Wheelie ma naprawdę dobry zakres ruchu i wręcz jest nawet troszkę lepszy od tego, który ma Rewind. Zacznijmy od głowy, która jest na zwykłym stawie obrotowym, więc może się obracać w kółko bez żadnych problemów. Jeśli chodzi o ramiona, są na stawach kulkowych, także na boki wychylają się mniej więcej aż tak i ruszają się do góry i do dołu bez żadnych ograniczeń. I mamy też staw kulkowy jako łokieć, który też dubluje się jako biceps. Także zgina się 90 stopni i może się wychylać na boki. Choć z jakiegoś powodu w moim egzemplarzu wychylanie tego w sposób inny niż ten powoduje, że tworzą się to jakieś luzy, jakby ta kulka w stawie nie była idealną kulą.
Nie jest to dla mnie jakiś bardzo duży problem, biorąc pod uwagę pozy, które wymyślam dla tej figurki, ale mimo wszystko jest to dla mnie po prostu dziwne. Rzecz, którą Wheelie ma, a której nie miał Rewind, to staw w talii. Lekko pod skosem w związku z transformacją, ale mimo wszystko jest, także zwiększa to trochę dynamikę póz, które może osiągać. Tylko pamiętajmy, że nie będzie to obrót pełny, bo przeszkadza trochę ten wystający zawias, który ściąga do siebie części korpusu. Ale mimo wszystko to, co nam daje, moim zdaniem w pełni wystarczy, aby Wheelie mógł być dobrze wypozowany. Dalej, jeśli chodzi o jego biodra, mamy stawy kulkowe, także szpagat możemy osiągnąć mniej więcej coś takiego. Kopniak do przodu też całkiem dobry i kopniak do tyłu też całkiem fajnie. I mamy kolejne stawy kulkowe w kolanach, także kolana mogą się zginać ponad 90 stopni, ale dalej blokuje już je ten fragment z przednimi kołami i mogą też się ruszać na boki. I możemy też sobie trochę bawić się wychyleniem nakolenników. I nie mamy tutaj żadnych stóp. Także moim zdaniem z Wheeliego da się wycisnąć kilka fajnych póz, tylko pamiętajcie, w przeciwieństwie do Rewinda, w związku z jego transformacją, tutaj nie ma żadnego gniazdka na podstawki akcji, także wszystko, co możemy robić, albo będzie związane z podłogą, albo ze szczypcami, które będą obejmowały go od boku w ramach podstawki. Ciekawe, czyli wychodzi na to, że jeśli kolana też lekko obrócę na bok, to luzy pojawiają się i tutaj. O co chodzi ze stawami kulkowymi w tej figurce? I nie, choć te otwory tuż nad kolanami w udach robią wrażenie, jakby mogły przyjąć bolce podstawek, to nie. Próbowałem kilka razy i za każdym razem bolc wszedł do połowy, po czym część właściwie wypluła go na zewnątrz. I jeśli chodzi o uzbrojenie, tak jak widzieliście już w trybie pojazdu, Wheelie może unieść do dwóch sztuk broni 5 mm i nie ma innych gniazdek. Te, które widzieliśmy w formie pojazdu, teraz są po drugiej stronie jego pięści. Niestety Wheelie ma jeden problem, którego nie do końca rozumiem. Jak widzieliście, tu ma proce, procy używał w filmie, w serialu, wszędzie, to jego właściwie znak firmowy, ale niczego takiego nie ma tutaj. Ta figurka jest kompletnie nieuzbrojona i nie do końca wiem czemu. Wydaje mi się, że gdyby naprawdę ktoś chciał, to znalazłby miejsce, żeby taką broń gdzieś wkomponować. Mógłby ją dodać do zestawu, na pewno dałoby się gdzieś wpiąć w tryb pojazdu na przechowanie. Nie wiem, czemu nie ma broni, ale jest to naprawdę dziwne i niestety, jak to mówią w dzisiejszych czasach młodzi, słabe.
I przy zaledwie dwóch wczepialnych broniach chyba nie ma za bardzo co mówić o trybie Rambo. Choć znalazłem tu pewną ciekawostkę i jeśli odchylimy ten fragment z głową Wheeliego, w środku korpusu znajdziemy wystarczającą ilość miejsca, żeby wcisnąć tu nogi Titan Mastera. Nie całe ciało, ale nogi spokojnie tu wchodzą. Więc teraz możemy osiągnąć coś w rodzaju pół Headmastera, coś takiego. No, nie ma to raczej praktycznych zastosowań, ale mimo wszystko, jeśli chcemy, to to zrobimy. I nadszedł czas na porównania dla trybu robota, więc żeby zacząć od jakichś znajomych twarzy, tu ponownie mamy Legends Rewinda i Scout Hubcapa. I żeby Wheelie miał do towarzystwa kogoś większego, tu mamy Voyager Cyclonusa z Combiner Wars, a tu Deluxe Bumblebee'ego z Dark of the Moon. No i tradycyjnie, na koniec porównań, mamy powszechną puszkę picia i potężne 2 złote. Podsumowując, w ogólnym rozrachunku nie żałuję zakupu Wheeliego, bo dla mnie wygląda świetnie w obu trybach, a właśnie to mnie przekonał do zakupu. Nie może osobowość figurki, ale to jak wygląda i jako pojazd, i jako robot. Niemniej jestem poza tym jednym szczegółem trochę rozdarty na temat jej werdyktu, bo są rzeczy, które Wheelie robi bardzo fajnie, a są rzeczy, które robi niefajnie i dla mnie największą niefajnością jest to, jak niestabilny jest tryb pojazdu, jak łatwo go rozwalić na poszczególne części. Nie wiem, czy to jest kwestia mojego egzemplarza, czy wszystkie tak mają, ale no innych do dyspozycji nie mam, także patrzę przez pryzmat swojego i drażni mnie to, że wystarczy tylko źle ścisnąć ten tryb i już się rozlatuje na kawałki. Mam nadzieję, że inni ludzie mają więcej szczęścia do swoich egzemplarzy, ale dla mnie jest to główny zgrzyt z całym tym robotem. Choć przyznam też, że trochę mi szkoda tej nieszczęsnej procy, bo pojawia się wszędzie w serialu, w filmie, nawet na karcie kolekcjonerskiej tej konkretnej zabawki i nawet wersja Deluxe Wheeliego sprzed paru lat z Generations, która tak naprawdę była zrobiona z RTS Jazza, też posiadała procę, także to, że ten Wheelie jej nie posiada, jest po prostu smutne. Także wizualnie świetny, funkcjonalnie trochę słabszy. Czy jest warty waszych pieniędzy, to już musicie zdecydować sami. Ja myślę, że mimo wszystko tak, jestem zadowolony, że go mam, bo do moich potrzeb to, co robi, w pełni wystarcza. Czy będzie spełniał wasze oczekiwania? Odpowiedzcie już na to pytanie sobie sami. I to już wszystko na tę wideo recenzję. W następnej zobaczymy się już wkrótce. A do tego czasu trzymajcie się.